Dzień dobry, zapraszam na CHORZOWSKI Serwis Informacyjny. Zobaczmy skrót wydarzeń. Remont Wolności i Dąbrowskiego. Anielski Klub Rozwoju. Nocne zwiedzanie ratusza. Śląski Festiwal Fotografii. Ruch zremisował z Piastem. We wtorek dwunastego maja rozpoczął się remont ulic Dąbrowskiego i Wolności w Chorzowie. Zmotoryzowani muszą przygotować się na utrudnienia, których ze względu na remont rynku i utworzenie tam centrum przesiadkowego i tak nie brakowało.
Takie drogowe trzęsienie ziemi, przynajmniej w tej części miasta, bo zdajemy sobie sprawę, że nałożenie się dwóch inwestycji, które my zaczynamy, oraz trzeciej, która już trwa i też wprowadza kolejny etap, no, spowoduje na pewno przede wszystkim zmiany w sposobie poruszania się po mieście. No i nie da się ukryć utrudnienia.
Rozpoczną się dwie duże inwestycje, już o których wspominaliśmy, to jest budowa, przebudowa ulicy Wolności od ulicy Chrobrego do granic miasta ze Świętochłowicami, czyli do ulicy Armii Krajowej i przebudowa ulicy Dąbrowskiego. Obydwie te inwestycje już od jakiegoś czasu były przygotowywane. Niestety tak się stało, że zbiegły one się w czasie, ponieważ jeden przetarg w przypadku ulicy Wolności został unieważniony, ponieważ kwota, którą mieliśmy zabezpieczoną, była zbyt niska do kwot oferowanych, wskazanych w ofertach. W związku z tym musiał być ogłoszony drugi przetarg. No i tak się stało, że i ulica Dąbrowskiej, jak właśnie i ulica Wolności się zbiegną w czasie te dwie inwestycje, a musimy je wykonać niestety w tym roku, ponieważ obydwie inwestycje muszą być do końca roku rozliczone w związku z tym, że pochodzą, że środki pochodzą z dotacji środków Unii Europejskiej w przypadku torowiska, a w przypadku ulicy Dąbrowskiego pochodzą z Narodowego Funduszu Przebudowy Dróg Lokalnych, więc również mamy dotację z budżetu państwa i, i tą dotację również musimy w tym roku rozliczyć.
Wszelkie informacje na temat przebudowy i objazdów można znaleźć na stronach internetowych Urzędu Miasta i Miejskiego Zarządu Ulic i Mostów. Anielski Klub Rozwoju Dzieci i Młodzieży otwarto czternastego maja w Miejskim Domu Kultury Batory. Od stycznia Stowarzyszenie Pomocy Dzieciom i Młodzieży prowadzi program, którego celem jest wyjście do dzieci i młodzieży ze środowisk wykluczonych na ulicę, włączenie ich w kulturę i stworzenie szans na równy start w dorosłość. Otwarcie stacjonarnego klubu jest kolejnym etapem współpracy Stowarzyszenia i chorzowskiego M D K U.
Otwieramy klub, w którym te dzieci będą miały no, swoje miejsce, ale nie chcemy ich gdzieś lagrować w jednym miejscu. Chcielibyśmy, aby oni byli uczestnikami wszystkich zajęć Domu Kultury. I to jest drugi etap. Mają swój klub, zapraszają innych, ale też są częścią tej społeczności, która tutaj od lat funkcjonuje i wyrównujemy te szanse.
Jesteśmy w Batorym od stycznia, od początku stycznia, na ulicach, na podwórkach, na placach zabaw, w klatkach schodowych, no tam wszędzie, gdzie dzieciaki się zbierają, gdzie mieszkają. Codziennie prowadzimy zajęcia na ulicach, trochę na Biadaczu, trochę w okolicach ulicy Hutniczej. Natomiast to, co się, to, co się dzisiaj tutaj wydarza, to jest takie uroczyste, symboliczne otwarcie Anielskiego Klubu Rozwoju Dzieci i Młodzieży, czyli pewnego zaplecza dla tej pracy ulicznej, takiego miejsca, gdzie już stała grupa dzieciaków będzie mogła Przychodzić codziennie, mieć stałe, regularne zajęcia, niezależnie od pogody, niezależnie od pory roku.
Klub jest otwarty, ale tam trwa intensywna praca uliczna, bo to jest część tej pracy, że to jest praca uliczna. Mamy tą szczęśliwą sytuację, że mamy boisko w Domu Kultury. Chłopaki bardzo chętnie grają w piłkę nożną. Jesteśmy już tutaj umówieni z ruchem Chorzów, który będzie pomagał nam trenować tych chłopców.
Informacje dotyczące działalności klubu znajdą Państwo na stronie w w w kropka m d k batory kropka p l. W przededniu Nocy Muzeów mieszkańcy Chorzowa mieli możliwość uczestniczyć w nocnym zwiedzaniu ratusza. Od godzin popołudniowych budynek Chorzowskiego Urzędu Miasta przyjmował zaciekawionych gości. Gmach wybudowany pod koniec dziewiętnastego wieku kryje wiele tajemnic i miejsc, które na co dzień są niedostępne dla mieszkańców przychodzących załatwić urzędowe sprawy.
Zaprosiliśmy mieszkańców naszych miasta i gości z miast ościennych do odwiedzenia naszego gmachu, naszego ratusza. No, staramy się pokazać te najważniejsze, najbardziej interesujące fragmenty, poczynając od schronu, który jest w podziemiach. Następnie odwiedzamy prezydenta, który jeszcze pracuje w tych godzinach wieczornych w swoim gabinecie. Następnie odwiedzamy salę sesyjną, na której w tej chwili się znajdujemy, a na koniec wchodzimy na taras widokowy na naszej wieży zegarowej, gdzie przy dzisiejszej pogodzie bardzo ładnie prezentuje się panorama nie tylko miasta, bo w dniu dzisiejszym również można na horyzoncie zaobserwować zarysy Beskidu Śląskiego.
Można oczywiście zobaczyć gabinet prezydenta miasta, włącznie z moją osobą. Można e, zrobić sobie dzisiaj zdjęcie, e, można zadać pytanie. Ja też wiele rzeczy wyjaśniam, tłumaczę mieszkańcom. Jest to niewątpliwie taka atrakcja, e, taka okazja przede wszystkim, żeby właśnie zobaczyć ten urząd po godzinach pracy.
Nocne zwiedzanie urzędu cieszyło się bardzo dużym zainteresowaniem.
Jest pięciu przewodników, którzy oprowadzają po budynku i cały czas w gmachu przebywa sto osób odwiedzających. Nawet niektórym osobom, które dzisiaj chciały się jeszcze zapisać, no musieliśmy z przykrością odmówić. Myślę, że będzie jeszcze niejednokrotnie okazja.
Gdyby w Chorzowie się coś zdarzyło, to prezydent tutaj schodzi, no i zarządza swoim sztabem kryzysowym.
szesnastego maja w Sztygarce miał miejsce wernisaż wystawy zapowiadającej Śląski Festiwal Fotografii. Na wystawie można było zobaczyć pracę czołowych śląskich fotoreporterów Bartka Barczyka, Grzegorza Celejewskiego, Arkadiusza Goli, Andrzeja Grygiela czy Macieja Jarzębińskiego.
Dzisiaj jest wernisaż wystawy, czyli jakby prezentacja, pierwsza prezentacja zdjęć, które też będzie można za tydzień oglądać i będzie można chwilę też z nimi porozmawiać, bo to jest, myślę, wyjątkowa okazja, tym bardziej, że Arek Gola parę dni temu odebrał pierwszą nagrodę w konkursie Grand Press Photo.
Śląski Festiwal Fotografii odbędzie się dwudziestego trzeciego maja w Chorzowskim Centrum Kultury. W programie spotkania autorskie z fotografami i warsztaty w plenerze.
Ludzie się interesują fotografią, teraz każdy robi sobie zdjęcia iPhone'em, telefonem, wszystkim, więc jakby fajnie byłoby wiedzieć, jak to zrobić, żeby to było dobre zdjęcie i uczenie się od mistrzów, myślę, jest najlepszą okazją do tego, żeby te zdjęcia robić jak najlepiej, które są przecież pamiątką wszystkiego, co dzieje się w naszym życiu.
Cieszę się, że, że coś takiego ma miejsce.
No myślę, że nigdy za dużo działań takich fotograficznych i okołofotograficznych. To jest jednak kultura obrazu, czego bardzo brakuje, w, nie wiem, chociażby w edukacji dzieci i młodzieży. Nie ma czegoś takiego, są zajęcia z plastyki, ale nie ma takiej edukacji obrazem, fotografią czy, czy, czy malarstwem, w ogóle sztuką. I tego jest za mało i e, dlatego każde tego typu działanie podoba mi się i uważam, że jest bardzo potrzebne. Tym bardziej, że pokazuje nie jakieś historie, które wiszą w galeriach e, zagranicznych, e, wspaniałych muzeów, ale to są historie, które dzieją się tu wokół nas, które każdy może dotknąć, zrobić albo zobaczyć. Także fotografia jest szczególnie, uważam, ważna, szczególnie w dzisiejszych czasach tej kultury obrazkowej, Facebooka i, i portali społecznościowych.
Więcej informacji na temat festiwalu można znaleźć na stronie Chorzowskiej Strefy Wolontariatu w w w kropka strefa kropka chorzow kropka e u. Niebiescy zremisowali jeden do jednego w derbowym pojedynku z Piastem Gliwice.
Myślę, że musimy się cieszyć z tego punktu, ponieważ w drugiej połowie jednak rywal znacznie zmusił nas do defensywy i mieli wiele okazji do strzelenia bramki. My tylko odgrywa, odgryzaliśmy się jakimiś pojedynczymi wyjściami z kontrataku. Doceniamy ten punkt naprawdę.
Wszedłem w jakiś sposób, no, pomogłem drużynie. Jeden punkt, no to, to jest tym, no to nie jest, nie jest, nie jest dla nas dobre. Walczyliśmy o zwycięstwo, mimo to no, z jednego punktu musimy się cieszyć. Ważne, że nie przegraliśmy.
Bardzo dobra wrzutka. Efi jest znany z tego, że dobrze gra głową i no wyszła nam ta akcja, natomiast, natomiast no szkoda trzech punktów, które my chcieliśmy tu zdobyć, a nie zdobyliśmy. Niesamowita parada bramkarza Piasta przy tym ostatnim kornerze, także no też Piast tutaj wywozi punkt, mi się wydaje szczęśliwie.
Troszeczkę więcej skuteczności, zimnej krwi pod bramką, no i tego ostatniego podania troszeczkę brakowało i, i no ten wynik no, mógł się, mógł się yy, skończyć inaczej.
Pora na krótki flash z wydarzeń w mieście. W tym roku Państwowa Szkoła Muzyczna pierwszego i drugiego stopnia imienia Grzegorza Fitelberga w Chorzowie obchodzi jubileusz siedemdziesięciolecia swojego istnienia. W ramach rocznicy odbyła się gala oraz koncert w Chorzowskim Centrum Kultury. Frank Sinatra w stulecie urodzin. Koncert w wykonaniu Big Silesian Band miał miejsce piętnastego maja w Miejskim Domu Kultury Batory. Zobaczmy, co ciekawego w najbliższym czasie odbędzie się w naszym mieście. W weekend zapraszamy do hali Morris przy ulicy Dąbrowskiego na Mistrzostwa Polski Seniorów w akrobatyce sportowej. Miejski Dom Kultury Batory zaprasza na ósmy Jarmark Aktywności Twórczej. Polecamy premierę spektaklu tanecznego dla dzieci Mała Syrenka w Chorzowskim Centrum Kultury.
Dziś to już wszystkie informacje. Obszerniejsze relacje znajdą Państwo na stronie com t v kropka p l oraz chorzów kropka t v. Na kolejny serwis zapraszam we wtorek za tydzień. Do zobaczenia!